I've got something to say. I rape your mother today. <coughs>
Hej, dobra, siema, witam was w następnym odcinku. Nagrywamy drugi odcinek Lola na Nordiku.
To wszystko.
I będziemy grać właśnie drużyną niebieską. Ja gram Ryżem, ze mną jest jeszcze Króliś jako Singed.
Siema.
I Softon, czyli Grzesiu, człowiek Grzegorz ostatnio gra jako Ashe.
Siemka.
Dobra, udało mi się to trochę przyciągnąć tak, że Jax się załadował, ale niestety Shaco mnie zniszczył. To jest moc. To jest moc 94% i drewnianego komputera. O Boże. Szybciej, Shaco, proszę, dziękuję. O, będę szedł Ryzem na mida. O, mam do niego fajnego skina jako wujek, taki Winston Churchill.
Wow.
Wow. I jedziemy.
Nie.
Tak. Nie będziesz przerwał mi nagrywania, bo wyrzucę cię. Bo powinno być takie głosowanie za wyrzuć.
Tak. Wyrzuć wszystko.
Dobra, a Piotruś i Grzesiu idą na dół. Może coś opowiedz o tym Singedzie.
A no to Singed to jest AP tank, off tank <coughs> albo pure AP.
<laughs> Nie wiem, czy nie było opowiadane.
Zależy, jak kto tam sobie chce sobie babrać się w nim. I to jest uber wytrzymała, mega wkurzająca postać, słynąca z tego, że ma większy regen HP niż mu biją.
<laughs> A teraz Grzesiu szybko.
No, to jest AD carry po prostu.
Właśnie, Asia ma strzały, są lodowe
To jest człowiek Grzegorz. To może...
i lubi nimi strzelać.
<laughs> Także tego.
<laughs> Jest AD carry.
Także, dobra, wytnie się
Dobra, bo <laughs>
Także tego.
to.
zajmujesz... Wytnie się, bo
Nie
Fuck off
zajmujesz materiał.
wycinać.
Grześka.
<laughs> Chowy.
Niestety.
No nie jestem człowiek matarchor.
Człowiek matarcha. A ja jestem, jak już mówiłem, Winstonem Churchill i będę tutaj pulował blue w 1.55. Ale pro. Niepokoi mnie trochę ten nick Jaxa, something stupid. <laughs> Czuję, że będzie kiepsko.
Nie no, ale powinien Darius, on będzie mieć na solo kogo? Riven, <coughs> to całkiem nieźle mu będzie raczej działać przeciwko niemu.
Mówisz o tej Riven o nazwie Krecikorek?
Tak, kreci korek.
<laughs>
Jeszcze z gankami Jaxa to powinien ją tam ścisnąć.
Cikorex.
Oby.
Mam nadzieję, że Darius będzie na tyle rozgarnięty, że wardy kupi.
Dariusz kupił sobie buta. Znaczy nie kupił buta, tylko blade'a. <gasps> Nie pulnąłem blue. Aaaa! Zabiją mnie. Dobra.
Unsub.
Unsub. Nie, proszę.
<laughs>
Ja tak się staram. Nawet last hituję.
Oż ty. Nie to co pewna osoba.
No nie, nie wierzę. Nie udało mi się last hitować wtedy. <laughs> Puściłem Q i nie udało mi się.
Ale ta Lux powinna mnie zniszczyć.
To Lux zaraz nabije na tobie <clears throat> Penta First Blooda.
Penta First Blood. Hekta albo Hepta. Ale ją przestraszyłem.
Ej, jednego gdzieś wypieprzyło w kosmos.
Aha, to znaczy, że brakuje na linii.
Możliwe, że AFK.
Także tego. Nie, proszę, zostawcie tego miniona. Dobrze. Chodź, Lux, zniszczę cię.
I got something to say.
Nie!
I raped your mother today.
Ale się władowałem. Proszę, nabij na mnie First Blooda. Lux, chodź tu. Chodź, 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 chodź. Chodź. Nie uciekaj, skarbie.
<laughs>
No nabijaj. Kurde. Proszę ją o coś, ona nie. No nie zdążyłem. Fuck yeah. Co tam się dzieje u was?
A nie.
Czemu nic się u was nie dzieje?
Bo Panteon się.
Staram się tutaj kontynuować. Także tego.
Także brawo, Grego.
Ej, ciupego.
I ktoś to spaczy.
A i Czako Cipego, zostaw go kolego.
O, wrócił Shaco. A Panteon tak mało życia, a Grzesiu jeszcze mniej. Ale Lux mnie niszczy na midzie. <laughs> Ale wy tam dubla macie.
Ja mam.
Boże. No i First Blood, dziękuję.
Fuck yeah.
Dobra, źle wziąłem. Chciałem kumaksować. Tak wyszło.
<laughs>
Nice one, Singed.
Ale teraz poleci flame. Nie umiesz maksować, weź zostaw Lola.
<laughs> Zostaw Lola. I idź uprawiaj pole kukurydzy. Bo tylko to umiesz.
Był taki śmieszny horror dziś w kukurydzy. Zajmij się zabijaniem dorosłych.
Ale horror, o Boże, boję się. Boję się tej Lux. Nie wiem, co ona tu stworzy.
Ja się boję tych minionów.
Ja ją prosiłem o... Ja ją prosiłem o First Blooda i nie zgodziła się.
Tak, mogą cię zgankować.
Dawajcie, idziemy na Barona.
Ok.
Dobra.
Nie ma problemu.
Chodź. Naraz napiszę Baron.
Jak ten Darius sobie radzi? No, mówiłem, ciśnie.
<laughs>
Singe?
Ja.
Tak.
Never, never gonna lose that bitch. And slap her ass.
Idę na Barona. Idę. SS. Czemu tu nie ma Barona?
Świetny pomysł.
Dziura. <laughs> Czemu tu jest dziura?
<coughs> Wypieprzyło go gdzieś w kosmos.
No, nie. SS mid. To znaczy, że nie ma. Nie mogę znaleźć, nie umiem, nie ma okularów. Ślepy jest. Grozisz mi, minionie? Że nie dasz się zlast hitować? Taki rage i rośnie. Grzesiu, czemu milczysz? Zawsze było u ciebie wesoło.
Nie wiem, jestem małomówny.
Małomówny, nie wstydź się.
<laughs> Wstydzę się.
Nie pierwszy raz rozmawiamy.
<laughs> Ta presja.
Opowiedz mi o swoich problemach.
Jestem skupiony.
Kurde. O, mam szósty poziom, ale fajnie. I GG. Ho, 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 psosa po łące. Biegnę do was. Biegnę, biegnę, muszę zdążyć.
Wow, Jax ma najlepszy refleks.
Ach, ten Jax. Haha, KS.
No co ty.
Przerzuceniem. Flame za 3, 2.
<laughs> Jeden.
O. Dawaj go, ojczulku. Dawaj. Dawaj, klatkuj go.
A zaraz go sklatkuję. Nie mam many. Naprawdę?
Dobra, o.
A ten Jax! A ten Jax! A ten Jax!
A ten Jax nie ma pieniędzy.
Nie! <laughs> Naprawdę, Jax?
Tak naprawdę, bo ten Jax, no, żyje w swoim świecie. Something stupid.
To niech wróci do naszego. <laughs> Stupid, dobrze mówiłem, że coś się będzie działo.
Macie coś przeciwko światu Jaxa?
Tak.
Właśnie, w razie czego ja się cofam, bo ja nie mam many i kupuję sobie łezkę.
W razie czego nie.
Tak. Mhm. Biegnę, biegnę. Zabierasz mi moją farmę.
Dobrze ci tak.
Ja muszę kupić odtrutkę, żeby <laughs> uodpornić przeciwne miniony.
<laughs>
A później <laughs> nie będziemy mogli skończyć gry, bo miniony nas zniszczą.
Bunt minionów. Dawaj go tego Panteona. Bij się z nim, bij się z nim.
Nie mogę pokazywać jednocześnie topa i mida, bota. Topa i bota.
O.
No i Grzesiu, jesteś na kilkamie, biegnie do was ta frajerka.
Trudno.
Tak, goń mnie, Panteon. Goń mnie, Panteon. Goń mnie.
Mówiłem coś o frajerce? Dawaj na nią, na frajerkę.
O, goodbye Piotrek. Laser.
Dobra, hej, ja banana.
O ty w dupę. Sorry.
Wow.
A Jax robi sobie blue.
Mnie tu nie było.
Bo to jest Jax. Jax, tego nie ogarniesz.
Nie zgarnąłem jej w klatkę, nie zgarnąłem jej w klatkę! Dobra, trudno. Miniony mnie zabiją jeszcze chwilę.
Przeciwnik pokonany.
Nice one.
Przeciwnik pokonany.
A, to... Kurde, ale mój refleks. Przepraszam.
A co, pieprzysz last hity?
Nie, tylko ten. Patrzę za późno na bota, za późno na topa i jest fajnie.
Patrz na swoją linię. Opowiedz coś o Ryzie, bo ludzie może chcą wiedzieć, mimo że to jest postać za 450.
Patrzę na Grzesia, który... Mimo że to jest postać za 450, to goni ją Shaco.
<laughs> Dobre wytłumaczenie.
Za więcej. Ale nas zniszczył.
Dobra, nie gridujcie, bo on was tylko tam zabije na śmierć. <coughs> Widzisz?
No i asasyn.
I ten Jax jest debilem. No mówiłem.
Przeciwnik pokonany.
O.
Ej, synon do was biegnie.
No ten Nunu to jest taka potęga.
Moc.
Lol. KS, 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 KS. Kurde!
Ha, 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 tak się nabija dubla, ludzie. A teraz tak się ucieka przed Lux.
Źle budujesz Ryza, bo to już nie jest ta sama postać co kiedyś.
No, już nie chodzi na mida.
A ten double to...
Już nie chodzi na mida. Teraz chodzi na spawna przeciwnika.
O nie.
O, goodbye Jax.
Jax! Co tutaj robi Jax?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No i dobrze, gnoimy ich. Podoba mi się.
Gazu, gazu.
Lubię to.
Tak w ogóle. Albo nie, bo to będzie złe. Później wam powiem.
Ech.
Ale co, chcesz zaspoilerować nam Lola? Naprawdę?
<laughs> Nie.
Nie.
<laughs> Spoilermanie.
To jest treść niewłaściwa.
Treść niewłaściwa.
Otóż to.
Zaraz Shaco będzie treścią niewłaściwą, bo biegnie Lux.
Nic nie biegnie.
Grzesiu. Use brain sometimes.
A co to jest brain?
<laughs> Dobrze, Dobrze, Piotruś. Przerzuć go w stronę Gadekery.
<laughs> Nie, nie kręciłeś tego, prawda? <laughs>
<laughs> Kręciłem. <laughs>
<laughs> Cicho, poradziłem sobie jakoś.
On go zastunował strzałą, a ty, a, nie uciekniesz mu. Motywko.
Jestem uprzejmy, nie kibicuję nikomu.
Tak. Biegasz sobie neutralnie po linię.
Pomagam losową osobom.
Proszę, nie. Skarbie.
<laughs>
Dobrze. <laughs>
Nie.
Sobie poultował. To ja wrócę na mida. Też mogę zrobić smoka. Ja chcę go wysolować. Jax, odejdź, proszę. 8-3. Dobrze ich niszczymy.
No matko.
Ten Darius coś się nafidował na topie? No 2-0 to. Tata.
To dobrze. Na Riven. O, zabiłem. <laughs> Haha.
No on ma ten true damage i to jak krwawienie, czy jak to się tam nazywa to.
No, Dariusz jest zły. Ja go nie lubię mieć na topie, bo jak właśnie Piotruś mówił, ma przyciągnięcie, jeszcze takie krwawienie, które trwa długo w opór i Ashe strzela do nas orłem swoim.
A kto lubi?
<laughs> Tak zadał problemy.
Ło, Lux!
What are you doing, motherfucker?
Ach, ten Jax.
Oh no!
To już nie jest Jax, tylko Hax.
Haks. <laughs> Przez Y.
Hej.
<laughs> Haks. No i kurde. Odejdź od mojej farmy.
<laughs>
Zabiję was. No bo Rage Quita zaraz zrobię.
Stealuję farmę, bo jestem Singedem.
<laughs> Dziękuję. Ole, a! To zniszczyło mój światopogląd. To też.
To pacynka? To patrz na to. Nice exhaust.
Przeciwnik pokonany.
Po ja mocy.
Bo ja mocy.
<laughs> Tak.
<laughs> Nowy język tworzysz na antenie.
Pouczę się tego japońskiego. <laughs> Nowy język. No to było tak naprawdę... Jestem głodny. <laughs>
<laughs> Zaskoczenie. Teraz takie widownię trzeba taką.
O.
<gasps>
<laughs> Tak, jak to? <laughs> Zawsze myślałem, że to jest wynieść śmieci.
Tak.
Grzesiu, dawaj. Tankuj tureta, ja go zabiję.
Ta.
Atakuje szybciej niż ty przecież.
Bo jesteś AD carry, zapomniałeś dodać ludziom, że Ryze jest AD carry.
Właśnie. Ryze po ostatnim nerfie lepiej go zrobić jako AD carry, a nie jakiegoś kurde
I się już nie chodzi na mida.
Przywoływacz się rozłączył.
AP.
AP jest dla frajerów. O nie!
Wow, wow.
O nie! O nie! O nie!
Wszedłem sobie na chwileczkę do krzaczków.
Jestem taki. Uuuu!
Uuuu.
No! No! You're not going here.
I'm going here. Przeżyliśmy, nie wiem jakim cudem, ale przeżyliśmy.
Ja jestem się.
Ja dostałem rape'a w krzaczkach.
<coughs> Wykerowałem tą ucieczkę.
Jax idzie po free killa.
No to Nunu jest nawet free killem z pełnym HP, patrz na to. O nie.
Przerzucasz...
<laughs>
<laughs> Ale faktycznie.
Przeciwnik pokonany.
Kurde, miniony mnie zabiją. Pomocy. Dziękuję, Jax. Ratujesz mi życie.
Dziękuję.
Forever together.
Właśnie nie wiem, czy mówić, co robią różne przedmioty, ale no powiem. Kupiłem tą łezkę, bo ona za każdym użyciem spela, co na 2 sekundy daje dodatkowe 4 many. Właśnie Ryze zadaje im większy damage, czym ma więcej many.
Tak.
No i najlepiej chyba maksować na niego Q, a później W. Przynajmniej ja tak robię. Nie narzekam. Ostatnio na rankedzie, no, zgnoiłem trochę mida. Ale teraz czuję, że mnie zgnoją.
Boty się nie liczą.
Na rankedach nie ma botów.
Są czasami.
<laughs>
Na Elo 300.
Elo 300. Elo minus 200. Ciekawe, czy można mieć minus.
Chyba można.
Taki fuck the system wtedy musi być. No i użył ulta na minimalnym HP.
Zaraz będzie miał znowu ulta. No problemo.
On tankuje tureta, żeby zabić miniony moje.
<laughs>
Co za was za szmaty.
Nie będziesz miał tych minionów.
Nie na moim warcie. No minions for Ryze.
Tak, tak wieża go dziurawi, a on ostatnim dniem zabija miniona tą swoją dzidą śmieszną.
Ach, ten dodge przed laserem.
<coughs> To był laser rozkoszy.
Tęczowy. Tankuj mi miniony, muszę je zaliftować. W ogóle jeszcze na nim używam smart castów, bo lepiej, bo po prostu wciskam sobie jak ten, na pianinie QWE i wszystkie czary lecą naraz.
Moje miniony.
Smart casty są, że czar leci w to miejsce, gdzie jest kursor. I bardziej to preferuję czempion.
Nie, po prostu bez potwierdzania używania spela. Bo zwykle na przykład, żeby użyć Q, musiałeś wcisnąć Q i potwierdzić, na którego chcesz czempiona, a tak gra sama decyduje, jakby w którego czempiona chciałeś użyć spela danego.
No. O, o, o. Tak. Nie, proszę.
Gin, szmato.
Wszak. Który jest prawdziwy?
No.
Obydwa stoją w jednym miejscu z małym HP.
Dlaczego ja? Co za frajer?
Bo, ale jeden miał egzosta.
<laughs>
Głupi Daniel.
Ło, no, no!
To można.
Fuck you! <laughs>
<laughs> Co ty zrobiłeś?
A.
Biegł.
No myślałem, że jestem twardy.
Wiesz, że nie mam many.
O, goodbye ojciec. W tym momencie jesteś nieżywy.
Mamo, mamo.
Magiczny Jax biegnie na koniec. Fuck yeah.
No.
<laughs> Bohater.
I nic nie robi.
<laughs>
<laughs> I nic nie robi. Naprawdę nie mógł doskoczyć do tego nunu już. <laughs> Co za mózg.
Nie, on musiał Lux.
Dobra, kupię sobie od razu Archangel Staffa. On dodaje mi punkty mocy umiejętności, dodatkowo zamienia mi 3% many na AP.
Get the fuck out, get the fuck out, get the fuck out. No, dobry murzyn.
<laughs> My nigga? Good. W ogóle ja zapomniałem złożyć tego. Na lifesteala coś na tego ryża, przepraszam.
No bo to AD w końcu.
<laughs> Kiedyś musimy nagrać troll game'a.
Zrób taką serię. Trolling with ojciec.
Trolling. No w sumie nie jest zły pomysł. Wiesz co? Nadajesz się na coś. Mr. Piotruś.
Mister. We meet again, Mr. Piotruś.
<laughs>
Smok.
No moment, bo tutaj się zaczyna robić kolorowo.
Cicho, ja tutaj stealuję im wilki, a Lux nie wie, co zrobić.
<laughs> Lux nie wie.
<laughs> No, ale reszta teamu będzie wiedziała, co zrobić.
Tak, biegnijcie, moje miniony, biegnijcie.
<laughs> Ja biegnijcie. O Boże, o Boże. O Boże, jak on to zrobił.
Co to był za flash? To był nasz czy przeciwny, bo nie wiem.
Flash. Nunu rozpaczy.
<laughs>
Jo!
Czekajcie na mnie!
<laughs> Jak on... A. Nie!
O nie, tylko nie Snare.
Ale damage.
To jest full apenu to chyba.
O.
O Boże, patrzcie na jego builda.
Ej, Shaco.
Ściągnij. Ło.
<laughs> Ale mu zabrał. To było smutne. <laughs> Bardzo.
No, no, I don't give a fuck.
<laughs>
Chodź tu!
I don't give a fuck. Bez kitu, ale to są ninja. <laughs>
To jak zwykle wszystko stiluje. Apekery pieprzony.
No właśnie.
A mój pies szczekł przez sen.
Tam jest Nunu. Tam jest Nunu.
LOL. Nie!
Przeżyłem. A!
Bo przerwałem mu ult.
<laughs> Dlatego miałem szansę na zginięcie. A, nie, dlaczego? Miałem go zestilować. Użyłem flesza. Mamo, <laughs> słyszałaś to?
Święcam się dla...
Ta Riven ich w ogóle żyje?
Ej, ona awczy chyba. Nie.
To, Riven? A no możliwe.
O nie, Shaco!
O, właśnie Shaco.
Ale on tripu pa pa pu pa pa.
<laughs> Nie no.
Dałem mi... Nie zdążył dać Ignite rozpaczy.
Ale ten Dariusz jest martwy.
Nie, użyję ulti.
No.
Ale nie jest na tyle ogarnięty.
Może go wykrwawi.
<laughs>
Ta, na pewno.
Myślę, że tak. Już się skończyło to krwawienie chyba.
Stone Cold Crazy.
Boże, Boże. Zapomniałem o tym Shaco. To było smutne, jak to zniszczył. Jeszcze taba chyba miałem włączonego, bo patrzyłem na tą Riven.
Dobrze, że mnie tam nie było, bo był <coughs> quadrokakul.
No, może.
Chociaż ja jestem...
Pff, no, akt desperacji! O Boże! <laughs>
Co zrobił?
Zobacz. Nie wiem, może mówiłeś mi wcześniej, żebym na to zobaczył, ale teraz to dopiero zobaczyłem.
Co?
Aha, build.
Build.
A.
<laughs>
<laughs>
Tak, Darius, który potrzebuje blue, fuck yeah.
Robimy dragona, ojciec, chodź szybko.
Dobra. Wolałbym go zabić, ale zrobić też mogę.
Hu, hu, hu.
Tam nie ma Dragona, Grzesiu.
<laughs> Ale jest forma.
No ale ja nie stankuję <laughs> Dragona.
Okej.
Ja stankuję.
Dobrze.
Jest twardy.
Zrób to. Stankuj i się poświęć. Będę ci wdzięczny.
Ej, <coughs> nasz Darius ma 8-1.
O, goni nas coś. Czemu oni są w naszej dżungli?
Nie będzie warda, przerzut. Lol.
Just in time, Lux. A ta Lux ma teraz taki przypał.
Przeciwnik pokonany.
Ludzie, Shake Koko.
No i GG, good game, koniec serii.
Dobrze. Ace.
<laughs> Haha.
No i dobrze. Biegnę po trucie Singed, uduszę się. O. No i oczywiście moje miniony. Wszyscy poszli jak bolid.
Chodźcie po tego pedała.
<laughs> Jak bolid numer 1.
O, good game.
No i GG.
Taka krótka gra.
No niestety, przeciwnik się poddał, no ale...
First game.
Riven u nich awkowała, ale tak i tak ich gnoiliśmy. Żegnamy się już w tym odcinku. Powiedzcie papa.
Papa, pamiętajcie, że Tymbark jest moczopędny.
Papa. No.
<laughs> Teletubisie mówią
Jest trunkiem.
A!
papa.
W tym programie nie było lokowania produktu.